Ciekawy temat od Medarda, jak Battle Royale podbiło świat. Oj stary, historia przeciekawa, bo gatunek wziął się no tak nagle w sumie i potem każdy nagle chciał go robić. Każdy chciał mieć swojego Battle Royale'a, każdy chciał mieć swoją grę usługę. Wiadomo, że Fortnite tutaj pierwszy przychodzi do głowy, ale były też wcześniej i były całkiem spore. Tak czy inaczej, obejrzyjmy.
Mamy rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. Lech Wałęsa zostaje prezydentem Polski.
Oho. Nice.
Irak atakuje Kuwejt, a z ciekawych
I ja mu wtedy mówię, stwórz Battle Royale.
rzeczy to wychodzi gra Bomberman. Gracze rozstawieni po kątach próbują wysadzić przeciwników bombami. Ostatni żywy wygrywa. Susaku to pierwsze osoby, które wdrożyły takowy koncept do gier komputerowych. Dziś trzeba przyznać, całkiem fundamentalny dla dużej części gier multiplayer. dziesięć lat później, w roku dwutysięcznym, powstał japoński film o nazwie Battle Royale, wzorowany na japońskiej powieści z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku o nazwie Battle Royale.
No tak. Battle Royale.
W dosłownym tłumaczeniu Bitwa Królewska. Posiadał on elementy, które możecie kojarzyć. Parędziesiąt osób zrzuconych na wyspę, z której nie da się uciec. Uczestnicy obdarzeni są losowymi broniami, każdy walczy przeciwko każdemu, co jakiś czas pewne sektory wyspy stają się zakazane.
Ja ogólnie uważam, że to jest piękno w prostocie. W sensie realnie Battle Royale jest bardzo prostym pomysłem. No kurde, ludzie w jednym miejscu z ograniczonymi możliwościami muszą się wybić. Brzmi prosto, ale to jest rewelacyjne. To jest coś, co dobrze się ogląda i dobrze się gra w to. Dobrze to zostało przeniesione do świata popkultury po prostu. I ma mega dobry aspekt rywalizacji. Oczywiście do tej formuły możesz dużo rzeczy dobudowywać. Pewnie, że tak. Zwłaszcza, że no, mamy Night Raina, który ma presję czasu Battle Royalową, ale samym Battle Royalem nie jest. Teraz widzimy różne eksperymenty z tym związane, ale faktycznie sam pomysł jest no, rewelacyjny, jeżeli chodzi o rozrywkę dla ludzi. Jezu, ja pamiętam też Hunger Gamesy w Minecrafcie, stary.
Ko
Boże, to było coś. Grało się już jak miało się dziesięć lat w Battle Royale. To się Hunger Gamesy chyba nazywało wtedy. Jeszcze był Blitz, to klasy miałeś do wyboru na Hypixelu. Jezu, no ja w to grałem, pamiętam dużo. No prosty koncept, ale, ale naprawdę cieszył i miał dobry replayability, bo za każdym razem no miałeś inne itemy, nie? Więc musiałeś trochę inaczej do tej rozgrywki podejść.
Każdy walczy przeciwko każdemu, co jakiś czas pewne sektory wyspy stają się zakazane, a wygrywa tylko ostatnia osoba przy życiu. Zainspirowało to wiele książek, seriali i filmów, zazwyczaj w klimacie azjatyckim, czyli tam jakieś manga i anime. No ale nie o tym. Powstały japońskie gry bazujące na tym koncepcie, ale były to nowele wizualne i raczej nie przypominają tego, co dziś uważamy za Battle Royale. Najstarsze, co bezpośrednio przypomina ten gatunek, to Hunger Games w Minecraft. Nazwę wzięto z filmu The Hunger Games, który w zasadzie miał bardzo podobne założenia do filmu Battle Royale.
Tak.
Gracze rozstawieni w okręgu
<laughs> Czemu to był Jaruzelski? <laughs> Dobra, nieważne.
No tak czy inaczej, film też był dobry. Ja pamiętam, kurde, że Igrzyska Śmierci to był taki hit, jak wyszły. Jezu, wszyscy się tym jarali u mnie w szkole.
Mają wybór: biec do skrzynki na środku, w której może znajdować się dobry loot, ryzykując przy tym bardzo szybkim nokautem, albo uciekać gdzie popadnie i szukać łupu w innych miejscach. Oczywiście ostatni żywy wygrywa. Mogliście oglądać to chociażby u takich autorytetów jak polski Pingwin, Vertez albo S K K F.
Oho. Oho.
Mam nadzieję, że nie robili nigdy nic złego.
Oho. Nie rób tego, Medard.
A nie, oni grali w Survival Games. Czym jest Survival Games? Dokładnie tym samym co Hunger Games, tylko pod zmianą.
No w sumie to.
Gdzieś około rozkwitu tego trybu w Minecraft powstał mod do Army dwa, DayZ. Wiem, że dla niektórych z was przeciętny gracz którejkolwiek Army jest starszy od Rocka
Oho. A potem to się odbiło z powrotem na Minecrafta, bo było chyba, Jezu, MineZ? Nie wiem, coś tam było jeszcze takiego. No były właśnie serwery zombiakowe w Minecrafcie i, i to też się cieszyło ogromną popularnością.
Który już piętnaście lat temu wyglądał na czterdzieści siedem i może to prawda, ale to nadal pomysłowi ludzie byli.
Jezus. Zostaw Remigiusza.
Ale DayZ miało jeden zasadniczy problem. Sam koncept gry nie był stricte nastawiony na szybką dopaminową walkę, a bardziej na swego rodzaju sandbox na ogromnej mapie, gdzie starcia między innymi graczami są raczej rzadkością. No taki survival. Wtedy pojawiła się scena moderska. Tak, DayZ będące modem do Army dwa też dostawało mody. Te, które nas interesują, skupiały się na częstszych pojedynkach z przeciwnikami w celu wyłonienia ostatecznego zwycięzcy.
No wiadomo, ludzie poszukiwali po prostu większych zastrzyków dopaminowych. Starali się przyspieszyć ten gameplay i jeszcze bardziej go uatrakcyjnić, więc mapa była coraz bardziej ściskana, żeby było coraz więcej graczy, zagęszczenie większe. To po prostu dostosowywali rozgrywkę w stronę, którą tak naprawdę znamy dzisiaj, nie?
Najbardziej wpływowy okazał się mod o nazwie Battle Royale, wydany przez ziomka pod pseudonimem PlayerUnknown. Zgodnie z nazwą, modyfikacja czerpała pełnymi garściami z wcześniej wspomnianego filmu, posiadając posiadając między innymi zmniejszającą się strefę.
Player Unknown? Ciekawe.
Zmodyfikował też on lekko wcześniej znaną mechanikę dostępu do przedmiotów, rozrzucając je losowo po mapie. Potem DayZ stało się oddzielną grą i zainteresowanie do modyfikacji znacznie spadło. W dwa tysiące czternastym PlayerUnknown odtworzył tę modyfikację dla Army trzy, a później korzystał z tego formatu jako konsultant przy tworzeniu H jeden Z jeden.
Player Unknown.
Sprzedał im licencję na taki rodzaj rozgrywki, tak zwany tryb Battle Royale.
H jeden Z jeden był cholera jasna tak popularny w swoim piku, w to grali wszyscy, dosłownie kurna wszyscy. Ta Arma trzy, czy samo DayZ właśnie jako mod, inne rzeczy, to był pikuś w porównaniu do tego, co się stało z H jeden Z jeden. To był faktycznie ten moment, kiedy wiedziałeś, że ten gatunek mocno może zawojować.
H jeden Z jeden pojawiło się w dwa tysiące piętnastym jako Early Access na Steamie, zbierając Średnie noty. Ludzie byli sfrustrowani na stan techniczny, który najzwyczajniej nie domagał.
Byli, ale i tak grali.
Mówiąc
To było tak naprawdę kontentowe dalej. W sensie fakt tego, że to było pobugowane, w ogóle nie strofował ludzi, nie alienował w żaden sposób player base'u. Ludzie i tak grali w to, bo było tak wciągające, no i wszyscy w to grali, więc chciałeś grać ze swoimi ziomkami.
kolokwialnie, gra była tak pobugowana, że to chuj. Ale ludzie widzieli potencjał.
No.
Format w końcu wyszedł poza bańkę i dotarło do niego o wiele więcej osób. Przez pierwsze trzy miesiące gra sprzedała milion kopii. Na ten sukces zareagowało studio Xaviant, wypuszczając swoją grę The Culling.
O, grałem w to!
Nie no, to chyba The Culling jest. W marcu dwa tysiące szesnastego okraszoną Early Accessem. Zrobiona absolutnie od podstaw, nie wywodząca się od żadnej modyfikacji, gra pierwszoosobowa z silnym naciskiem na walkę wręcz.
Grałem w to z dwie godziny. Pamiętam to, kurde. Nie wiem, nawet, nawet spoko było.
Miała taki retrofuturystyczny styl, jakieś funkcje craftingu i mieściła zaledwie szesnastu graczy. W tym samym czasie Ark Survival Evolved wprowadziło tryb Survival of the Fittest. Tutaj nazwa nie odnosi się do żadnego dzieła popkultury, a wyrażenia wprost tłumaczonego jako przetrwanie najsilniejszych. Teoria zakładająca, że przetrwają gatunki najsilniejsze, ale nie w kontekście siły fizycznej, szybkości czy dominacji, ale w kontekście przystosowania do warunków. Darwin używał tego stwierdzenia jako synonim do określenia selekcji naturalnej. No i poleciałem tak off topic, bo w przypadku tego Arka nie było co ciekawego powiedzieć.
Tu jest dużo jabłek niedaleko.
W sensie, no istniał, ale słyszeliście, żeby ktoś kiedyś mówił: ej stary, dawaj, idziemy zagrać w Ark Survival Evolved Survival of the Fittest, a co do H jeden Z jeden?
No chyba nie.
Jezu, jaki to był bałagan. W dwa tysiące szesnastym zapowiedzieli, że rozdzielą grę na dwa różne projekty, z czego jedna będzie nazwana H jeden Z jeden King of the Kill, zachowując znane mechaniki, a druga H jeden Z jeden Just Survive, będąca bardziej dynamicznym DayZ.
No był. Oj tak. To było popularne przez jakiś czas.
Potem w dwa tysiące siedemnastym H jeden Z jeden King of the Hill stało się po prostu H jeden Z jeden, a z tej drugiej wersji usunięto H jeden Z jeden i została nazwana Just Survive.
No to ogólnie był dużo lepszy ruch, bo wprowadzenie dwóch gier z po prostu podtytułami, ale jednak głównym tytułem takim samym, wydaje mi się, że trochę może mylić społeczność. Także to już wyglądało lepiej po czasie.
Kolejny rok później Just Survive zostało zamknięte, a jeszcze rok później H jeden Z jeden zmienił nazwę na Z jeden Battle Royale. Przez ten cały czas gra nadal pływała w bugach i glitchach.
No.
Te trzy lata przeszła przez ręce dwóch studiów deweloperskich. Oryginalni deweloperzy Daybreak oddali je w ręce NantG. To właśnie oni zmienili nazwę na Z jeden. Siema, naprawić wam gierkę?
Zmieńmy nazwę.
O panie, kto to panom tak spierdzieli to? Zmienili nazwę?
Wycofali wszystkie zmiany, które zostały wprowadzone w ostatnie dwa lata, cofając się do buildu z dwa tysiące siedemnastego, dodali parę rzeczy i oddali z powrotem.
No to zabiło tę gierkę.
Aczkolwiek to wszystko nie miało znaczenia, ponieważ znaleźliśmy się w roku dwa tysiące dziewiętnastym i ta gra nie znaczyła już wtedy absolutnie nic.
No nie, nie, nie.
Także niczym Nant G cofnijmy się o dwa lata do bardziej znaczących wydarzeń i powróćmy do twórcy moda Battle Royale do DayZ, PlayerUnknown.
Fortnite? A jeszcze PlayerUnknown, no.
Ten ziomek miał plan w głowie. Mordo, spójrz na te zakola.
Jezu, P U B G to no.
Od razu wiadomo, że chłop ma ogromny mózg. Przy okazji wygląda jak Darwin. No taki po technikum informatycznym. No to nasz informatyczny Darwin postanowił ze swojego moda zrobić oddzielną grę. Oczywiście nie samemu, dogadał się z koreańskim studiem Bluehole, by jego pomysł mógł wejść w życie. Według Wikipedii jest to pierwszy raz, kiedy koreańskie studio zatrudniło obcokrajowca na stanowisko dyrektora kreatywnego. Pomagali mu też twórcy Army i DayZ w takich kwestiach jak na przykład animacja postaci. No i barabim, barabom, mamy grę. dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące siedemnastego.
To jest coś niesamowitego, jak P U B G się przebiło, bo H jeden Z jeden jak na tamte czasy i tak miało niesamowite liczby graczy, serio, no wszyscy w to grali. Gaming też był mniejszy, mniej ludzi grało dużo w gry, można to zobaczyć na wykresach steamowych, że player base ogólny nasz światowy się zwiększył przez ostatnie dziesięć lat znacząco, ale H jeden Z jeden jak na tamte czasy naprawdę było duże. Ale to, co odwalił P U B G, to jak duża była to gra, no wejdźmy na Steam Database, stary, to mówi samo za siebie. Wchodzisz, patrzysz, P U B G, P U B G Battlegrounds to jest to, ta, stary, pik siedem lat temu tego, w dwa tysiące osiemnastym, trzy miliony graczy. Ty to rozumiesz? To jest coś niesamowitego. Wam się wydaje, że w P U B G trochę ludzi grało. Nie, w niego grał każdy, kto jakkolwiek chciał sobie z ziomkami coś postrzelać. To była taka moda. Ta gra też nie była idealna, nie? Ale zobaczcie, jak dalej dobrze się trzyma w ogóle. Nie wiem, czy to nie jest teraz już bardziej w Azji popularny produkt niż na zachodzie. Chyba tak, chociaż pewny nie jestem. No ale faktycznie, no to był ten strzał w dziesiątkę dopiero, nie? H jeden Z jeden myślałeś, że to będzie pik tego gatunku? Absolutnie nie. Potem wyszedł P U B G, no i jeszcze Fortnite, do którego pewnie przejdziemy.
PlayerUnknown Battlegrounds. Pierwsze to jego pseudonim, a drugie to pole bitwy. Całkiem podobne słowo do Battle Royale. Pełny tytuł oddaje również naturę gry, ponieważ w wolnym tłumaczeniu będzie to pole bitwy nieznanego gracza. Czyli, prawda, nieznany gracz walczy na polu bitwy z innymi. I jak możecie się domyślić, był to natychmiastowy sukces. Nasz informatyczny Darwin został multitryliarderem i kupił planetę Ziemię. Nie no, był to w miarę sukces. Nie taki jak lody ekipy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym,
Burza w internecie na temat lodów ekipy.
ale tak jak energetyki Bambi. Czyli taki, że co trzydziesta osoba słyszała, co trzysetna spróbowała i co trzy tysiące się spodobało. Dobre na popite. <laughs> Dzieci, nie łączcie alkoholu z energetykami. Nie po to Bóg stworzył mefedron.
Jezus.
Wracając, P U B G całkiem szybko rosło na popularności.
A wraz z nim cały gatunek Battle Royale. Choć nie pojawiało się jeszcze zbyt wiele konkurencyjnych gier, rosła świadomość wśród ludzi, że coś takiego w ogóle istnieje i potrafi być angażujące.
What a fucking nick.
P U B G było na tamten moment dosłownie twarzą tego gatunku, bo jedyna konkurencja to H jeden Z jeden i powiedzieć, że H jeden Z jeden kulało, to jak nie powiedzieć nic.
Oj.
Ostatnio takie niedopowiedzenie miał lekarz, jak powiedział mojej babci, że jest przeziębiona. Prawdę mówiąc, miała nowotwór. Nie no, <laughs> trochę przesadzam. H jeden Z jeden miało jakąś bazę graczy. Bywało momentami popularne,
Miało, miało.
The fuck you say to me, you little shit!
ale nowa produkcja na rynku przyczyniła się raczej do emigracji graczy niż imigracji. The Culling i Ark Survival of the Fittest w reakcji na nowego gracza zostały porzucone.
Nic wielkiego.
No i P U B G zabiło prawie całą popularność trybu Battle Royale w DayZ, tak samo jak DayZ zabiło tryb Survival w Armie.
Ta gra miała na tyle dobre animacje, na tyle dobry core i tyle ludzi w nią grało, tyle streamerów, że po prostu no, konkurencja została skanibalizowana kompletnie.
Więc tak oto cała sława, pieniądze i oklaski spływały prosto do rąk twórców P U B G. Aż do czasu. Nie wiem, czy kojarzycie, jest taka mało znana gierka, Fortnite się nazywa. Tam sobie fort budujesz, przed zębakami się bronisz, takie jakieś bajery.
Oho.
To
To był genialny pomysł, trzeba to przyznać. Czy lubisz Fortnite'a, czy nie, to był i jest genialny pomysł i to jest jedna z najlepiej w historii prowadzonych gier usług. Przez te wszystkie kolaboracje, które są tak naprawdę obopólnym winem, bo artyści totalnie niezwiązani z grami na przykład wchodzą do Fortnite'a, jakieś popkulturowe rzeczy wchodzą do Fortnite'a, mają rewelacyjną reklamę, a jednocześnie sam Fortnite zyskuje nowych graczy z tamtej bazy. To jest totalna, dokokszona symbioza, najlepsza jaka może być. Battle Pass, który no ostatecznie powędrował w takie strony, że w różnych grach nas nieźle dymają na kasę, ale faktycznie ten początkowy Battle Pass w Fortnite, nie wiem, jak on teraz wygląda, był wyjątkowo prokonsumencki, co też ludziom się podobało, że kupowałeś to raz i jak dużo grałeś, to faktycznie cały czas zarabiałeś siano na kolejnego Battle Passa, nie? Miałeś masę misji, masę eventów, cały czas coś się działo, oni po prostu wiedzieli, jak podtrzymywać atencję graczy i robili to, to w najlepszy możliwy sposób. Mapa co chwilę była wywracana. Jasne, to miało gorsze i lepsze momenty swoje, ale sam core rozgrywki, przez to, że tak często ewoluował, nie potrafił się ludziom znudzić.
Ostatnio zapowiedzieli nowy tryb, Battle Royale. Jakieś budowanie tam jeszcze dali. No ale to myślę, że bez szans. Kogo takie kreskówkowe gówno zainteresuje?
Wszystkich. <laughs> No.
Oho! Wchodzi sezon pierwszy. No i dwadzieścia pięć milionów osób zagrało w sam Fortnite.
Mi się wydaje, że estetyka też sporo robiła, bo tak jak w P U B G grały osoby, które no lubiły jakkolwiek może te wizualia militariowe, ten realizm swego rodzaju. Oczywiście P U B G nie był jakiś najbardziej realistyczny na świecie, ale jednak. Tak Fortnite dawał fun ludziom starszym, bo po prostu miał spoko gameplay, ale ludziom młodszym, no to po prostu się podobał wizualnie, bo był taki luźny, chillowy, kreskówkowy. On trafiał do dużo szerszej puli graczy, tak jak P U B G nie mógł dotrzeć tak naprawdę przez to, jak wyglądał z bomby.
Potem sezon drugi. No i czterdzieści pięć milionów osób zagrało w sam Fortnite. Trzeci. No i sto milionów osób czwarty. No i sto dwadzieścia pięć milionów osób piąty. No i sto pięćdziesiąt milionów osób.
To cały czas rosło.
Nawet stonoga nie dotrzymałaby im kroku. Oczywiście w tym wszystkim fałdolce, najbardziej dochodowa waluta w grze komputerowej wszechczasów, którą, tak nawiasem mówiąc, możecie kupić na Instant Gaming, tak samo jak wszelkie inne gry wspomniane
Stary, nawet pierdzielony Tusk użył w swoim jakimś tam wywiadzie słowa bambik. Jakby, <laughs> żebyście zrozumieli skalę tego fenomenu, nie?
w tym filmie. Stronka oferuje klucze do gier, które często, choć nie zawsze, wiadomka, są tańsze niż te same gry na największych platformach.
Polecamy Instancika, fajna strona.
Proces, który za tym stoi, jest całkiem prosty. Instant Gaming kupuje dużą sumę kluczy od danego wydawcy po jakimś rabacie i potem sprzedaje te klucze u siebie, również po trochę niższej cenie. Płacić możecie na przykład blikiem, na ekranie widzicie, jak ja to robię. Klucz wpisujecie w odpowiednim miejscu i wszystko powinno działać.
Cześć C T S G.
Link w opisie, sprawdźcie sami. No więc Fortnite absolutnie zmiótł rynek. I to nie tylko Battle Royale, w zasadzie cały rynek gier. Wzrost był absurdalnie szybki. Gra zarabiała setki milionów i słyszały o niej osoby, które ostatnią grę, w jaką grały, to Deluxe Sky Jump w kafejce internetowej.
To była gra, o której słyszał każdy, nawet twoja babcia. To, to był fenomen, który ja pamiętam, że nawet właśnie jak on wychodził, to się zastanawiałem, kiedy to się zatrzyma. Tak sobie ze znajomymi gadaliśmy. No nie znaliśmy się na gamingu, ja to miałem, kurde, nie wiem, szesnaście lat czy piętnaście, jak Fortnite wychodził. No to tak sobie mówimy, ty, ciekawe ile będzie to rosło, nie? Bo tam sezon za sezonem, tak jak Medard mówił, było coraz więcej milionów graczy. To się nie zatrzymywało. To po prostu, nie wiem, ludzie się znajdowali. Cały czas nowi gracze, którzy chcieli w to grać. Na całym świecie. To było niesamowite, jak potężny wzrost może zaliczyć gra online'owa. To było coś niepojętego, wiesz. My graliśmy w ligę i myśleliśmy, że to już jest po prostu pik pików. Co ty, liga to jest pikuś w porównaniu do Fortnite'a.
Tak
Teraz wyhamowuję, jasne, ale hamulec hamulcem, wy zobaczcie, ile ludzi gra w Fortnite'a dalej. I poza tym to, że dotarliśmy do hamulca Fortnite'a w dwa tysiące dwudziestym piątym, gdy, gdy gra ma osiem lat, to i tak jest niesamowity wynik. Pato, w tym momencie w tej grze jest półtora miliona ludzi. Pik sześć miesięcy temu. sześć miesięcy temu był pik. To nie jest tak, że pik był pięć lat temu, czy tam siedem jak w P U B G. czternaście i pół miliona w piku. To jest chore.
Tak wielki, niczym pierwsza praca po ukończeniu szkoły. Kiedy okazuje się, że piętnaście tysięcy netto to zarabia lekarz, youtuber i prostytutka, a w przeciętnej robocie ledwo stać cię na zatankowanie auta i leczenie kanałowe ósemki jest twoim celem oszczędnościowym na przyszły rok. I w tym całym ferworze zapomnieliśmy o P U B G, które w związku z Fortnite zaczęło tracić graczy. Było płatne, bardziej pobugowane, bardziej wymagające sprzętowo, mniej przystępne dla młodszych graczy, mniej innowacyjne, rozgrywka była wolniejsza, rozwój był wolniejszy. W dwa tysiące osiemnastym roku Fortnite już przekroczył P U B G w aktywnych graczach, oglądalności i przychodach. Twórca P U B G nie mógł dalej siedzieć bezczynnie.
Dobrze wiecie, jak się poczuł, przyjaciele.
Ej, w ogóle tutaj myślę, że streamerzy mieli ogromną rolę. Oni teraz, ogólnie streamerzy, tiktokerzy, youtuberzy mają ogromną rolę w promowaniu na przykład indie gierek, jak nie wiem, chodzi o takie gry jak Peak, Repo, jakiś content warning, bo ludzie widzą ten fun, który mają streamerzy ze sobą w interakcjach albo jakieś rywalizacje, turnieje, nie turnieje, które organizują i chcą to samo poczuć ze swoimi kumplami, nie? Z Discorda czy ze Skype'a, ze Skersa, z TeamSpeaka. I w Fortnite myślę, że postacie takie jak choćby ten Ninja, teraz wyśmiewany, to one niesamowicie pomogły temu, jak ta gra się rozwinęła olbrzymio. Kod twórcy sam w sobie, to ile ci ludzie w ogóle siana zarobili grając w Fortnite'a, stary. Nawet Izak przecież grał w Forta, gdzie wszyscy mówili, że nie no, Izak tam tylko C S A gra i w ogóle, nie? Wiesz, to u nas w Polsce też był swego rodzaju fenomen.
Jak Ghost Rider po Ice Bucket Challenge. Kolega spisał od ciebie sprawdzian i dostał lepszą ocenę.
Dlaczego ja dostałem dwa, dwa No ale zobacz jego. Ale ja mu to robiłem, kurwa mać!
I pozwał Fortnite. I pół roku później wycofał pozew. <laughs> Ta, prawdopodobnie dobry ruch, zważając na to, że robi tę grę na silniku Unreal Engine, który należy do twórców Fortnite.
No, P U B G się zesrało.
I do tego obydwie te gry są pod wspólnym chińskim butem, gigantem technologicznym Tencent. A, no i kolejne pół roku później Ziutek powiedział sobie: panie, idź pan w chuj. I zrezygnował ze stanowiska głównego projektanta gry. Poszedł gdzieś na backstage jako konsultant kreatywny. Potem, podążając za trendem Battle Royale, pojawiły się takie gry lub tryby do gier jak Garena Free Fire, Surviv kropka I O, P O Royale, Realm Royale, P U B G, Rec Royale, C O D Black Ops cztery Blackout, C S G O Danger Zone, Brawl Stars.
<laughs>
Czemu to jest na liście gier Battle Royale? Apex Legends, Call of Duty Warzone, Fall Guys i pewnie wiele więcej
Apex był świetny. Apex był świetny. To było coś, co było rewelacyjną alternatywą moim zdaniem do Fortnite'a. To był mój ulubiony Battle Royale ze wszystkich. W momentach swojej świetności był kurde niesamowity. Nie wiem, jak to teraz wygląda, ale wspominam czasy grania w Apexa pięknie.
mniejszych produkcji. Tutaj dam wam spoiler. Fortnite do dnia dzisiejszego pozostał największą grą z tej kategorii na rynku.
Fortnite, shall we? It's the newest video game craze spreading across fast among kids, college kids, even celebrities.
Kto by się tego spodziewał po najpopularniejszej grze na świecie.
And while it's fun, it is also frustrating for parents and
Jednym z dobrych ruchów P U B G było przejście na urządzenia mobilne, co przysporzyło im wiele graczy z Chin i Indii.
No tak.
Fortnite też poszedł w te ślady i znowu dogoniły go konsekwencje prawne.
<laughs> Oj.
W dwa tysiące dwudziestym roku Epic dodało w grze sposób płacenia, który omijał Apple i Google, więc obie firmy usunęły Fortnite ze swoich sklepów.
Ta, była ta drama.
Epic pozwało Apple i Google, mówiąc, że to nie fair i że obie firmy mają monopol. Sąd częściowo przyznał rację Epic, Apple i Google muszą pozwolić na inne metody płatności i informować o nich graczy. Fortnite wróciło na iPhony w U S A w dwa tysiące dwudziestym piątym, nie wróciło na Google Play. Firmy się odwołują, Epic Games chce robić własny sklep na Androidzie, żeby ominąć Google Play, ale te firmy się dalej odwołują, sprawa się ciągnie i z jednej strony się tłumaczą, a z drugiej nie. Wiecie co? Niezbyt rozumiem tę całą batalię sądową.
Po obu stronach jakieś krętactwo tam występuje.
No wiadomo.
Takiego durnia nie strugał nawet Geppetto. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego łączna liczba graczy, którzy kiedykolwiek odpalili Fortnite, wynosiła około sześćset pięćdziesiąt milionów.
Ja pierdzielę.
Przy okazji Fortnite O G, trybu pozwalającemu graczom cofnąć się do starych, dobrych czasów.
To był w ogóle też genialny ruch. Oni naprawdę tyle dobrych pomysłów mieli, bo zobaczyli, że jest moda na remastery, remake'i, powroty nostalgiczne graczy i stwierdzili, ty, no nasza gra nie jest jakaś mega stara, nie? W dwa tysiące dwudziestym trzecim to ona miała sześć lat, ale ludzie, była spora grupa ludzi, którzy narzekali na to, że Fortnite się tak zmienił, że Jezu, teraz to tylko nowe skiny dodajecie, ta mapa nowa jest gorsza niż ta przednia, ja pamiętam te piękne Tilted Towers, a teraz to już nie ma Tilted Towers, teraz to jakieś Marvele, inne rzeczy wam w głowie. Wróćmy do starych, dobrych czasów. I co robi Fortnite? Wydaje sezon O G, który jest dokładnie starym Fortnite'em, którego każdy pokochał i który zawojował z całym gatunkiem Battle Royale'owym. I w tym momencie graczy świadomych konsumentów na temat Fortnite'a było znacznie więcej. Graczy ogólnie na świecie było znacznie więcej, bo sześć lat minęło, no więc wiadomo, to też były czasy popandemiczne, w związku z tym sama baza graczy była zdecydowanie zasilona nowymi jednostkami. No i nie wiem, no to było, to było wybitne. Teraz w O G nikt nie gra. Tu nie chodzi o to, żeby ludzie w to cały czas grali. Tu chodzi o to, żeby ludzie po prostu na chwilę zostali przyciągnięci, a jeżeli zostaną na chwilę przyciągnięci, to możesz podać im nowy content, który ich wtedy przyciągnie i cały czas gdzieś żonglować tym player base'em, co Fortnite robi wyjątkowo dobrze. No liczby to mówią. Ja nie jestem jakimś największym enjoyerem Fortnite'a.
Specjalnie.
Spoko się w niego klika i tyle, ale jestem w stanie uszanować to, jak oni wybitnie biznesowo tę grę rozkminili, bo to serio jest wybitnie rozkminione.
Kolejny rekord to czternaście przecinek trzydzieści cztery miliona jednoczesnych graczy podczas Fortnite Remix The Final w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jest to rekord świata. I w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego dodano do Fortnite tę nogę. Niby tylko noga i do tego sześciopalcowa stopa, ale ewidentnie pochodzi z jakiegoś posągu lub statuy.
Co?
I tak się składa, że istnieje pewien posąg, któremu brakuje dolnych części ciała. Znajduje się w Egipcie, na terenie starożytnej Memphis, ma ponad dziesięć metrów i osiemdziesiąt ton. Jest to leżący posąg Ramzesa drugiego, trzeciego egipskiego faraona z dziewiętnastej dynastii. Wiecie co? Yy, nie chce mi się dalej opowiadać o Fortnite. A ciężko, żeby temat tej gry pominąć przy takim temacie jak dzisiaj. E, historię poznaliście, możecie dać suba i łapkę w górę, jak była cudowna, łapkę w dół, jak była okropna, albo nie wiem, zwyzywajcie mnie, z-, zróbcie cokolwiek. Także tak prezentuje się aktualnie top pięć najpopularniejszych gier Battle Royale pod względem średniej graczy w miesiącu, a hashtag to miejsce, które zajmują w porównaniu do wszystkich gier na rynku.
No.
I tak oto przez ten cały film zostaliście okłamani. Powinniście wiedzieć, że pierwszą grą Battle Royale na świecie była zabawa w krzesełka.
<laughs> No w sumie tak, o kurde.
No co by nie mówić. Krzesełka jednak, no. Najlepsi przetrwają. Fajny materiał. No gatunek, który tak naprawdę teraz widzimy wszędzie, w jakimś stopniu. Coś, jakieś elementy tego Battle Royale'a się powtarzają, się przenoszą, właśnie choćby nawet do świata Soulsów w jakimś stopniu. To jest gigantyczny fenomen.